Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie. Witam w ten piękny zimowy wieczór w galerii po stu jedenastu schodach. Już kolejny raz spotykamy się na wernisażu prac naszych artystów fotografików. Ja jako przedstawiciel galerii po stu jedenastu schodach mam przyjemność zaprosić Państwa na wernisaż, który się odbędzie teraz z okazji dwudziestolecia okrągłej rocznicy Okręgu Lubelskich, z, z Lubelskiego Związku Polskich Artystów Fotografików. Tu jako Galeria po stu jedenastu schodach często gościmy nasz lubelski okręg i tym bardziej miło mi przywitać tutaj wszystkich artystów i przedstawicieli lubelskich władz, a także zaproszonych gości, sympatyków i przyjaciół. Poproszę teraz o zabranie głosu pana Pawła Znamierowskiego.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie, szczególnie wszystkich gości, którzy zechcieli w ten mroczny dzień pojawić się tutaj w tej galerii. Okazja jest niebywała, ponieważ jest to, tak jak tutaj Pani wspominała, dwudziesta rocznica powstania Okręgu Lubelskiego. Także bardzo się cieszę, że możemy tutaj Państwa gościć. Witam również wszystkich kolegów, którzy zechcieli uczestniczyć w tym wernisażu. Proszę Państwa, mamy tutaj jeszcze jedną bardzo ważną rzecz związaną właśnie z tym jubileuszem i poproszę teraz pana marszałka Bartłomieja Bałabana o wręczenie nagrody.
Przejdę tutaj, chociaż mikrofonu nie ma. E, taki mroczny dzień, ale wszyscy fotografikowie, foto, fotografowie operują światłem i myślę, że dzisiaj też trochę tak tym światłem pooperujemy. I w ten mroczny dzień to takie jaśniejsze światło padnie tutaj na pana Andrzeja Polakowskiego, bo to, co tutaj ściskam w ręku, to może nie nagroda, ale dosyć szczególny medal, bo to jest zasłużony kulturze Gloria Artis, medal brązowy, medal bardzo piękny. Ja uważam, że jeden z najpiękniejszych medali, jakie Departament Kultury może przekazać ze strony Ministerstwa Kultury. Mamy jeszcze przed nami srebrny i złoty medal Gloria Artis, bo te medale się stopniuje. Każdy z nich jest wyjątkowy, każdy z nich jest piękny, tak samo jak piękne są prace, które możemy dzisiaj pana Andrzeja oglądać i mam ten zaszczyt medal wręczyć, przekazać wraz z legitymacją. Zaraz Państwo będą mogli go obejrzeć, obejrzeć wtedy, kiedy zostanie przypięty do klapy, bo będę miał tą przyjemność. Czy mogę, mam zaszczyt udekorować pana medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Dokument związany z medalem.
Dziękuję.
Brawa raz jeszcze i wielkie gratulacje.
Już mroczny dzień nam się rozświetlił, prawda? Już oddaję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Panie Marszałku. Myślę, że wystawę możemy uznać za otwartą. Zapraszam do oglądania prac. Prezentowana jest tutaj oczywiście tylko wycinkowa część twórczości każdego z naszych członków, ale myślę, że będzie jeszcze okazja, żeby zaprezentować tutaj, bo jesteśmy po wstępnych rozmowach z Panem Marszałkiem, również w innych miejscach, w znacznie szerszym obszarze te, te prace i inne. Dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania.
Ja jeszcze mam taki pomysł, jakby Państwo wszyscy tutaj członkowie Okręgu Lubelskiego mogli się ustawić. Zrobimy pamiątkowe zdjęcie z okazji tego pięknego wernisażu. Chwila dla fotoreporterów.
No tak, wszyscy się grzejemy w blasku.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo.